W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. W kolejnym dniu, kiedy modlimy się nowenną miesięcy, wychwalając serce Najświętszego naszego Zbawiciela, przybyliśmy tutaj do Kościoła pod tym właśnie wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Cieszynie Krasnej. Te wszystkie dni modlitwy, czuwania mają nas doprowadzić do kulminacji, jakim będzie poświęcenie całej diecezji bielsko-żywieckiej Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Dzieje się to w roku, kiedy przeżywamy trzysta pięćdziesiąt lat od tych niezwykłych objawień, jakich doznała święta Małgorzata Maria Alacoque, kiedy to Pan Jezus się jej objawił I powiedział, że chciałby, aby jego serce było czczone. Chciałby również, żeby ludzie na całym świecie wynagradzali temu sercu za grzechy, zniewagi, zelżywości, jakim jest Zbawiciel, raniony ciągle przez nasze grzechy, przez naszą niewierność. Ten dzień dzisiejszy to święto świętego Jana Apostoła i Ewangelisty. To święto tego ucznia, który był świadkiem najważniejszych momentów w publicznej działalności Zbawiciela. Jako jedyny apostoł stał pod krzyżem Chrystusa, widział Jego konanie i Jego śmierć. Również widział serce, które zostało przebite za nasze grzechy, z którego wypłynęła krew i woda. Módlmy się przez wstawiennictwo tego niezwykłego apostoła, abyśmy jeszcze bardziej ukochali Chrystusa, abyśmy Go nie obrażali naszymi grzechami, abyśmy zawsze byli Mu wierni.